Andrzej z Sanatorium odcina kupony od sławy. Poprosił o pieniądze. Uczestnicy ostatniej edycji Sanatorium Miłości wiedzą, jak wykorzystać zdobytą sławę. Najpierw ogłoszono sukces Marii, a teraz głośno będzie o Andrzeju. O co chodzi? Co robił Andrzej w Sanatorium Miłości? W szóstym sezonie Sanatorium Miłości Andrzej okazał się jednym z tych uczestników, których życie nie oszczędzało. Choć zwiedził całą Europę jako kierowca, a kilkanaście lat mieszkał w Australii, musiał wrócić do Polski, by opiekować się chorą mamą. Teraz pracuję na pół etatu jako kurier. W ostatnim czasie mieszkam w Polskim Komitecie Pomocy Społecznej, ponieważ moja płynność finansowa została lekko zachwiana, wyznał w jednym z odcinków. W programie T V P Andrzej Nowak był zainteresowany Teodozją, ta jednak odrzuciła jego zaloty, ponieważ zafascynowała była Ryszardem. Mimo to mężczyzna się nie poddaje i przyznaje, że dostaje wiadomości od kobiet. Ujawnił też, jaki projekt już niedługo wprowadzi w życie, ekscytujące szczegóły poniżej. Maria Oleksiewicz wzbudziła sympatię nie tylko widzów Sanatorium, ale i pozostałych kuracjuszy. Jej sympatyczny charakter sprawił, że na koniec to ją ogłoszono królową turnusu. Szybko okazało się, że to nie koniec sukcesów. W pytaniu na śniadanie pochwaliła się pracą nad sylwetką. Oglądając ten program, to doszło do mnie, że już najwyższy czas, żeby się za siebie wziąć. Schudłam sześć i pięć dziesiątych kilograma. To było w programie pokazane. Teraz prawie jedenaście kilogramów schudłam, czyli około siedemnastu kilogramów, mówiła w pytaniu na śniadanie Oleksiewicz. W rozmowie z Faktem przekazała, że w T V P zaproponowano jej własny program, w którym będzie mówiła o diecie keto. Teraz nowym projektem pochwalił się Andrzej. Związany jest on ze sportem, przeczytacie o nim poniżej.
Co planuje teraz Andrzej z Sanatorium Miłości? Andrzej Nowak z Sanatorium kilka lat temu zdobył Mistrzostwo Polski Oldboyów w piłce ręcznej. Sport jest jedną z jego pasji, którą nieustannie pielęgnuje. Teraz postanowił wykorzystać popularność, by zrobić coś pożytecznego. Zaangażował się w działalność charytatywną. Został ambasadorem Stowarzyszenia Oldboyów Piłki Ręcznej i zbiera fundusze na pomoc emerytowanym sportowcom. Brakuje nam stabilizacji finansowej, państwo nie pomaga. Często jest tak, że ci ludzie w wyniku utraty zdrowia muszą pożegnać się z pracą zawodową. Ja, jako były sportowiec, mam wstrzykiwany kwas hialuronowy, którego jedna dawka kosztuje trzysta złotych. Stowarzyszenie nie jest na tyle stabilne finansowo, żeby mogło pomagać wszystkim, ujawnił Andrzej w rozmowie z Plejadą. Uczestnik programu T V P zdradza, że rehabilitacja byłych sportowców często przekracza budżet, na jaki mogą sobie pozwolić. Stowarzyszenie zdobywa fundusze na rehabilitację, zabiegi czy masaże, ale to kropla w morzu potrzeb. Andrzej chciałby, aby organizacja zaczęła działać na większą skalę. Potrzeby są ogromne. Ci ludzie, a jest ich naprawdę sporo, nie mają pieniędzy na rehabilitację, która kosztuje setki tysięcy złotych. Borykają się też z problemami socjalnymi, nie stać ich na kupno pralki czy innego sprzętu A G D. Firma transportowa, w której pracuję, dowiezie im potrzebny sprzęt. Sam chciałbym też trochę zwolnić i zacząć pracę stacjonarną, bo wracam do domu o godz. osiemnaście i ledwo żyję. W ostatnim czasie pomagam też w fundacji Marysi Waligóry, która wystąpiła w Sanatorium Miłości.